Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu Jeziorak Iława Sokół Ostróda, Wojewódzki Puchar Polski, rezultat 3-5. Poproszę jako pierwszego o ocenę tego spotkania trenera gości, pana Marka Śnieżawskiego.
Dzień dobry. Jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, to najważniejsze było, jaki postawiliśmy sobie cel, to przejście do dalszej fazy Pucharu. Ten cel został zrealizowany. Jeżeli chodzi o przebieg gry i przecież bramki, sądzę, że przy tym boisku wynik mógł się podobać kibicom, bo było sporo bramek. W swojej grze, swojego zespołu gdzieś tutaj widzę konsekwencje w tym, co robiliśmy gdzieś w okresie przygotowawczym. Zawsze wiadomo, martwią to stracone bramki, bo te trzy gdzieś tam zmieniają obraz tego spotkania. Ale brawo za charakter dla drużyny, gdzie przy wyniku niekorzystnym 3-2 dla gospodarzy dalej graliśmy konsekwentnie swoją piłkę. Co prawda te dwie bramki remisowa na 3-3 i 4-3 były to bramki samobójcze, ale to były bramki, które były wypracowane w bocznych sektorach, dograne. Tak więc jeżeli to by nie wpakował zawodnik gospodarzy, to pewnie któryś z naszych by to zmieścił.
Dziękuję. Trener Jarosław Chodowiec.
Gratuluję koledze tutaj i zespołowi Sokoła wyniku. Podziękuję swoim zawodnikom, bo uważam, że włożyli w to bardzo dużo zaangażowania. Też wychodziliśmy z wyniku 2-0, wyszliśmy na wynik 3-2. Mieliśmy sytuację na 4-2, gdzie tak naprawdę byśmy ten mecz pewnie zamknęli. Stało się inaczej. Mieliśmy jeszcze kilka takich sytuacji, gdzie Kota uderzył w słupek, także no szkoda. Aczkolwiek też musimy wyciągnąć wnioski, bo <laughs> trzy bramki strzeliliśmy sobie sami. I tutaj szczególnie ta bramka na 3-3, to tak naprawdę odbiła się niefortunnie, zawodnika z tyłu nie było, więc pewnie jakbyśmy ją puścili, to ta piłka by się w bramce nie znalazła, ale tutaj dla kibiców na pewno mecz dobry, dużo bramek, dużo jakby zmian akcji, przegrywamy, wygrywamy, więc tutaj na pewno kibicom mogło się to podobać. Cieszę się, że tak naprawdę wypełniliśmy te założenia, które mieliśmy wypełnić.
Ale też no, musimy popracować nad tymi błędami, żeby w lidze nam już te błędy się nie przytrafiały. Dzisiaj był ostatni mecz, gdzie tak naprawdę dałem wszystkim znowu pograć, bo tak im powiedziałem, tak się umówiliśmy, że w pucharze gramy jeszcze wszyscy, a już jak przyjdzie liga, to tam już jakby będziemy reagować na to, <clears throat> co jest na boisku, więc gratuluję, Marek, a swojemu zespołowi dziękuję. No i pewnie w lidze za 2 tygodnie się spotkamy też jakby troszkę w innych okolicznościach.
Dziękuję. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Tak, to ja najpierw do trenera gospodarzy, do pana Jarosława, panie trenerze. To był taki mecz właśnie, trochę trener wyprzedził moje pytanie, bo właśnie było bardzo dużo zmian i rzeczywiście tutaj trener dał pograć. Tak było zaplanowane i pytanie, czy na podstawie tego, co się dzisiaj wydarzyło, czy trener ma już taką kadrę, która będzie gotowa na grę w rozgrywkach ligowych?
Oczywiście, że mamy już kadrę, tak było to zaplanowane, że od razu w przerwie robimy 3 zmiany, nieważne na to, jaki jest wynik, i na pewno wszyscy dzisiaj zagrają, bo tak jak powiedziałem, naszym priorytetem jest liga, więc jeszcze mecz pucharowy, jakby to była taka ostatnie przetarcie o coś, gdzie tak naprawdę możemy zobaczyć, jak nasi zawodnicy będą zachowywać się pod presją. I mam ten obraz tego, więc pracujemy jeszcze nad zawodnikami, którzy do nas dołączą, więc nasza kadra na pewno będzie mocniejsza, bo dosyć dobrze wyglądają w treningu, więc tak jak mówię, no, cieszę się z tego, że pograli wszyscy. Priorytety nasze zaczynają się za tydzień i na pewno będziemy chcieli te priorytety zrealizować w taki sposób, żebyśmy byli usatysfakcjonowani.
Dawid Janczyk będzie już gotowy, bo występował w sparingach, to nie umknęło medium.
Na ten temat jakby będę się wypowiadał w późniejszym okresie. Dzisiaj, tak jak mówię, nie chcę na ten temat mówić.
Dobrze, to jeszcze do trenera Marka Cieślowskiego pytanie. Oglądając dzisiejsze spotkanie, miałem wrażenie, że Sokół grał taki bardziej wyważony futbol, bardzo długo utrzymywał się przy piłce, popełniał mało błędów w tym aspekcie gry. I czy to był taki główny czynnik, nad którym pracowaliście w okresie przygotowawczym?
Znaczy, jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie, jak mówiłem wcześniej, sądzę, że to było spotkanie tak jakby zaplanowane i w realizacji od początku do końca. Oczywiście te trzy bramki gdzieś zmieniają obraz, ale tak jak w przerwie, no, tak naprawdę licząc końcówkę pierwszej połowy i początek drugiej połowy, straciliśmy trzy bramki w 5 minut. Tak więc to gdzieś to zamazuje. Dwie pierwsze powstały w fragmentach, trzecia po tej akcji indywidualnej zawodnika gospodarzy.
Ale konsekwencje, tak jak tu mówisz, od początku do końca gdzieś wchodziliśmy w swoje granie, w tą kontrolę meczu, większego posiadania piłki. I jak to weszliśmy tutaj gdzieś, dostosowaliśmy się do tego boiska, bo na pewno boisko dla jednych i dla drugich nie było dobre w sensie takim motorycznym, bo zarówno jedna, czy wygrana, czy przegrana drużyna dużo zostawiła zdrowia na boisku i w nogi na pewno troszeczkę wlazło, tak więc będziemy chorować pewnie do poniedziałku, wtorku i tutaj to wszystko rozbijać. A jeżeli chodzi o to, jak, czy wyważony, tak będziemy chcieli grać. Spokojnie, bez względu na to, co się dzieje na boisku. Mamy swój jakiś plan na to granie i ten plan, tak jak w dzisiejszym meczu, nawet przy wyniku niekorzystnym, był konsekwentnie realizowany, co przyniosło korzyść w postaci wygranego meczu.
Znaczy jeszcze co można było zauważyć, że ta gra ze strony Sokoła była dość agresywna, że dużo było przechwytów tutaj, szczególnie Adrian Wasiak, Kuba Pieczarka, dwóch tych zawodników można by nawet chyba dzisiaj wyróżnić za to spotkanie.
Znaczy wyróżniłbym wszystkich, bo wszyscy pracujemy, tak jak trener tutaj wspomina, szuka wzmocnień i gdzieś dobiera tą kadrę pod swój cel i priorytety. Tak samo my w swojej kadrze mamy 22 zawodników. Nie wyróżniałbym, czy ktoś lepiej, czy gorzej, tylko wszyscy przykładają się do treningów, wszyscy sumiennie przepracowali ten okres przygotowawczy. Ja odpowiadam za dziś za te wyniki, za to zestawienie personalne. I tutaj sądzę, że jeżeli, no wiadomo, dzisiaj mamy też jakieś absencje chorobowe, służbowe, to też jakbym wpuścił kogoś innego, to sądzę, że tak samo w takim samym stopniu by to wyglądało.
Okej, dziękuję. Adam Jezero.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękuję bardzo. Dziękuję dziennikarzom, dziękuję Wojtkowi za uczestnictwo. Trenerom życzę dobrej ligi, Sokołowi życzę także awansu, a Jeziorakowi spokojnego utrzymania.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz.
Powodzonka, Marku.
Powodzonka, zdrówka.
No.